The dark, mysterious, endless, where your worst fears could be real.
Ciemność, niepewność, nieskończoność. Gdzie twoje najgorsze przypuszczenia mogą okazać się rzeczywistością.
As real as a life in the dark.
Come on, Toby.
Kim jesteś?
I can't see. I'm blind.
Nie widzę, jestem niewidomy.
I don't blame him for being depressed.
Nie obwiniam cię o to.
Wish to alarm you unduly, but I'm afraid there has been another frightful attack on a blind person.
Nie chcę was straszyć, ale wczoraj wieczorem znowu zaatakowano niewidomego. Pociął jej twarz brzytwą i uciekł.
Slashed her face with a razor and ran.
To tylko ja.
Imagine a time
Wyobraź sobie życie w ciemnościach.
of total darkness.
What's that?
Co to? To tylko wiatr.
Must be the wind. I'm getting jumpy in my old age.
Ostatnio jestem tak poddenerwowana.
Boy, for nightmare.
Dla jednego chłopca straszny sen może okazać się rzeczywistością.
Come on, Spider-Man.
Jak się ma mój mały człowiek-pająk? Człowiek-pająk nigdy nie wygrywa, a Batman zawsze powraca.
Oh my God.
Ktoś musi go złapać.
Bastard.
I killed the spider.
Pokonam go.
But he's come back.
On ją zabije.
Something's
Coś się stało. Na miłość boską, zatrzymaj się!
Don't be afraid.
Nie wolno ci się bać.
Afraid of the dark.
Strach przed ciemnością.